O, widzę, że Rudolf ci pomaga.
A no, przyleciał tutaj i stwierdził, że musi mi pomóc, bo sobie nie radzę. Wzięliśmy na oko parę desek i musimy je teraz poczyścić i będziemy coś, coś tworzyć. Ściśnij i kręć. Kręć, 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 kręcisz. O, pięknie, widzisz. Dobra. Teraz sobie ułożymy mniej więcej, jak nasza choineczka będzie wyglądać.
Ale wielka.
Trochę mniejsza musi być. Takie, takie same będą. I tak. Tu i tu.
Dzień dobry. Ja?
No, wiertaj. Dawaj, żonka. Teraz druga.
To będzie czarna choinka?